Przebiję przez smoka i ich rozjebie, to się zesram, kurwa, i zjem to.
Ogólnie co by musieli zmienić, żeby Inferno było spoko? Już pokazuję. Pierwsze co zrobić, wypierdolić ten budynek jakiś spierdolony tu. Pochuj on jest, nie wiem. Wypierdolić ten budynek, e, górę, tak, tu zostawić otwarty. Zniżyć trochę ten budynek, kurwa, nie wiem, po chuj on jest tak wysoki. Mid poszerzyć, na pewno tutaj, w tym miejscu, to powinno być kurwa poszerzone gdzieś dotąd, ten mid. Tak samo banan. I zablokować skyboxa na tej spierdolonej mapie.
Niko zmienił, Niko zmienił myszkę przed playoffami. No mówiłem, że jebaniec na Superlightie jest i że znowu zmienił myszkę, kurwa. I że mówię, że do mnie jest afera, jak celownik zmieniał albo coś, a oni, kurwa, podczas meczu zmieniają rozdzielczości, kurwa, celowniki i myszki. Ja kręcę Bonda.
Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj C S G O Skins. Jest to strona, która istnieje od dwa tysiące piętnastego roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na C S G O Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Czy uważacie, że jakby legenda Virtus Pro jest pewną klątwą nad, jakby nad polską sceną? W sensie chodzi o to, że, że to, że mieliśmy zespół Virtus Pro, który cały czas grał gdzieś tam no, przez kilka lat, tak? Grał na takim poziomie, że dochodził do półfinałów Majora, wygrywał wielkie turnieje i tak dalej.
Mhm.
I przez to też się trochę polscy fani przyzwyczaili do tego, że mamy polską drużynę, która gra na topie, wobec czego też te oczekiwania, jeżeli tylko ktoś się pojawi, kto nagle zagra na R M R-ze, kto zagra, nagle, nagle zagra na Majorze, to te oczekiwania polskich kibiców są takie, jakby znowu była ta drużyna Virtus Pro, no nie?
Nie no, Izak, no właśnie. No. To, co ludzie piszą, to chuj, no.
Masz grać?
Też mieliśmy okresy W P, gdzie graliśmy dobrze, albo ja nawet bywałem w topce i, i chłop mi pisze z tym chujowy i tak dalej.
A, nagle sam.
No na potrafi, nie, nie ma co słuchać ludzi po prostu, no. Zawsze będą hejterzy, zawsze będą hejtować, czy grasz dobrze, czy grasz źle. Wiadomo, że jak masz gorszy okres, to więcej tego będą robić, więc nie czytasz, no. Jak czytasz i się skupiasz na czytaniu jakichś gówien, wypocin, nawet kurwa uzasadnionej krytyki nie ma co słuchać, bo na chuj, co ci to da tak naprawdę? Większość ty musisz sobie naprawić w głowie i popracować Nawet teraz, jak masz tych psychologów, to możesz, jeśli ci to przeszkadza i się nauczysz po prostu walczyć no, z tym, jeśli masz problem, a jak... A najlepiej mieć po prostu wyjebane, a będzie ci dane, no.
Nie no, to, no na pewno tak. No.
No i jesteśmy, jesteśmy w Kopenhadze, ale co tam się dzieje, jakie zamieszanie?
O matko!
O czegoś takiego jeszcze podczas Majora, no mam wrażenie, podczas żadnego dużego turnieju jeszcze nie widzieliśmy.
Pierwszy incydent kibolski tak naprawdę, jeżeli chodzi o e-sport.
No jeżeli e-sport to sport, to nie o to chodziło, e, panowie, którzy są na miejscu w Kopenhadze.
Ja miałem tyle razy do czynienia z mm, psychologami sportowymi w e-sporcie, że kurwa ja to serio, czasami nie wiedziałem, co ja mam kurwa robić, co ja słucham. Typ mi kurwa pierdoli, żebym ja chodził na siłownię, że yy, wiecie, żebym kurwa yy, ćwiczył kurwa palce w ogóle przed rozgrzewką, kurwa no przed graniem, no takie kurwa rzeczy. Jakieś klocki układał, żeby kurwa na pamięć mięśniowa mi wjeżdżała, kurwa. Serio, kurwa, oni się nie nadają do takich rzeczy. Ja miałem taką bekę, kurwa, że wiecie, no mindfuck w chuj.
O ten skurwysyn.
Chowaj się tu.
Nie.
Chodź, zesrajmy tą wodę, chodź, podejdziesz ze mną.
Pierdolę, z kim ja gram?
Poczekaj, sprawdzam blisko. Dam ci flesza.
Matko! Matko!
Na jakiego Majora bym jechał na rowerze z paszą? Jakby w Krakowie znowu był, kurwa, to mógłbym się przejechać. <laughs>
Tylko trzech na dwóch, chociaż Aleksji wciąż bez lepszej broni.
Oła.
No i co teraz? Bita nie widać.
No.
Był i się zmył.
Cóż.
<laughs>
Była psycholożką Legii Warszawa, podobno jedna z lepszych. No i co? No i kazała nam rzucać, kurwa, jakieś ringo, jakieś, kurwa, ten, teamowe. Biegaliśmy jak zjeby po korytarzu, wymienialiśmy jakieś tam karty, chuj wie. No, no to jest normalne. I, ta, i, pod, i babka nam mówi, że mamy ćwiczyć teamplay razem, ty. Właśnie zgranie. No kurwa. No to nie jest normalne, no wiecie, o co chodzi, no. Psycholog albo trener mentalny, który liznął e-sportu, był na turnieju, wie jak to wygląda od środka, no. A nie, że typ sobie zobaczy, kurde, wiesz, yy, w internecie jak wygląda mecz, o, strzelają się, strzelają, no bardzo tutaj razem wchodzą, no, no kurwa, no. To trochę jak w piłce nożnej, może, może w siatkę grają, może w siatkę jakoś tam, w kosza, podobnie, trener.
Podłożenie bomby z tego wszystkiego jest y, możliwe. Pytanie, czy zdąży HooXi, ale on nie wierzy. On nie wierzy, że na bombsite nikogo nie ma. HooXi! Jeden, drugi frag! Bomba będzie podłożona, to jest jeden na dwóch. To jest do zrobienia.
O, ależ tutaj HooXi może zaskoczyć od samego początku. Namierzony kolejny z rywali, nie ma pojęcia jeszcze, gdzie jest jego kompan, no ale też w tej sytuacji sam ładunek w nieprzyjemnym miejscu, jeżeli chodzi o HooXiego. Na czas raczej tego sam rozgrywać nie będzie mógł, ale bardzo dużo czasu sam już był w stanie zarobić.
Co? No, halo, panowie, panowie, no co to jest za gra? Jeszcze raz, jeszcze raz będzie obiegał to wszystko HooXi. Antyterroryści też jakby zagubieni teraz. Chwycił za pachę jeden z zawodników, HooXi wraca, ale tutaj nie ma defa. HooXi może mieć dobrą pozycję, by fragować teraz. Jednak problemy, asekuracja i Maus ma punkt, ale jakie tu pojawiły się problemy.
Next? Też mój ulubieniec. Nexiu to spoko ziomek, no. Ja kiedyś się przejadę tam do niego w te rejony. My tam zrobimy takiego streama, kurwa, że każdy go zapamięta. Z Nexiem tam do Rzeszowa to będą takie jaja, jak tam kiedyś się przejadę.
Co jest?
Czy będzie sześć zero? Jest, kurwa, Jamie.
No.
O, nie mogę wskoczyć do babci, jaka głupia gra.
<laughs> I chuj.
Kurwa.
No ale to tak samo jak kurwa nagle na tikecie na Mirażu nie możesz skoczyć albo na boksa, bo cię coś blokuje, a chuj wie co to jest. I gierka na Majorze, skurwybany gruby z Valve zarabia chłopie dwadzieścia milionów dziennie czy chuj wie ile i nie naprawi gierki, bo w dotę wszystko pompuje. To jest taka kurwa jebana zapocona.
Ale jest ta pompa jeszcze bardziej, ty.
Będzie próbował, jest blisko, ten smoke też mam wrażenie, że tam spora luka, tak, o tutaj J L będzie widział, co jest po drugiej stronie.
No, gdzie jest dziura?
Tam są rywale, zbliży się oczywiście do samego bombsite'u, flash dorzucony, J L nic sobie z tego nie robi, on szuka tego drugiego zawodnika, ale ten także w okolicach pitu, jest jedna eliminacja. J L, czy on się zorientuje, czy on wie i też, czy terrorysta będzie miał wizję, czy XANTARES tam akurat wszystko kontroluje, bo będzie musiał zareagować. XANTARES podchodzi, J L to wykorzystuje, J L po prostu ograł Eternal Fire, jak oni to oddali?